Nie bierz więcej, bo się wyjemy, ja już ci od razu kurwa mówię.
No, no tylko teraz
Wyobraźni chłop nie ma, na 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 na. La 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 la.
Pamiętajcie, czerwony nie leczy.
Jak to kurwa nie leczy? Ja dobrze stoję w tym i leczę.
Kurwa. Czemu heal padł?
Widzisz mnie?
Nie, tego robisz mnie?
Widzisz mnie?
Tu na kropkę.
Nie, tego robisz mnie?
Ty kurwa widzisz mnie?
Jak on się teraz wyje, walę salto na kamerce. Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Czerwone leczy, pamiętajcie, czerwone leczy.
Żeby trzy razy w tą samą kulkę wejść, no nie mogę.
Dobrze, dobrze, je mamy to, panowie, mamy to. Pan należy. Korzonki, korzonki.
Czerwony nie leczy, dobra, dwóch padło.
Cały film dostępny na kanale.